Jak osobno ewidencjonować urlop wypoczynkowy i dodatkowy w gratyfikancie nexo PRO? Jeśli chcesz wyodrębnić urlop dodatkowy od wypoczynkowego, to dzięki pracy z aplikacją Gratyfikant nexo PRO jest to możliwe. W pierwszym kroku upewnij się, że w konfiguracji parametrów urlopów wypoczynkowych masz włączone oddzielne liczenie urlopu dodatkowego. Dodatkowo możesz zdecydować, który urlop zostanie wykorzystany w pierwszej kolejności. Urlop dodatkowy dla pracowników możesz dodać w ewidencji osobowej na zakładce Inne. Oczywiście jeśli pracownik posiada stopień niepełnosprawności, to koniecznie uzupełnij dane w tym zakresie. Po zaznaczeniu pola Urlop dodatkowy dane zostają automatycznie uzupełnione. Oczywiście zweryfikuj ich poprawność. W zakładce Urlopy widoczny jest wpis dotyczący urlopu dodatkowego. W trakcie dodawania urlopu wypoczynkowego w kolumnie liczba godzin wykorzystanego urlopu dodatkowego po wybraniu menu w szczegółach możesz sprawdzić informacje w zakresie wykorzystywanego urlopu. Dodatkowo w raporcie stan urlopów możesz przefiltrować dane odnośnie rodzaju urlopu wypoczynkowego, standardowego oraz dodatkowego.